Cześć i czołem, w tym filmie szybki unboxing The Mind Extreme. To jest druga wersja gry The Mind. Ogólnie w tej grze chodzi o to, żeby tak telepatycznie, bez słów, bez dawania sobie jakichś znaków, ułożyć karty od najmniejszej do największej. Extreme wprowadza dodatkowe zasady, że musimy karty jednocześnie odkładać od najmniejszej do największej i od największej do najmniejszej. No i pewnie w ins-, w środku nic nie będzie, oprócz instrukcji do gry. Ogólnie gra od dwóch do czterech graczy, zajmuje dwadzieścia minut, od ośmiu lat wzwyż. I będą tutaj karty, tak jak się spodziewałem. Gra z AliExpress za kilkanaście złotych. Popatrzmy sobie na karty, jeśli będzie łatwo je otworzyć, ale coś czuję, że nie, a nie chcę tutaj tracić czasu. Dobra, udało mi się już odpieczętować karty. Zobaczmy sobie pierwszą kubkę. To jest gwiazdka Shuriken. Ona pozwala odrzucić, e, karty o najmniejszej lub o największej wartości z ręki. Te karty symbolizują życia. Tutaj mamy levele. Level oznacza na przykład ósmy, że każdy gracz ma po osiem kart, rozpoczyna na ręce. Te znaczki jeszcze nie wiem, co one oznaczają. Te, y, tutaj oznaczają, że w przypadku, mm, wygrania tego levelu dostajemy gwiazdkę Shuriken, którą będziemy mogli wykorzystać, a na przykład przy levelu szóstym, że dostaniemy dodatkowe, y, życie. Mamy dwanaście leveli, no i reszta to są karty już, y, z numerami. Tutaj pewnie będą pozostałe. O, widzicie. Te mają num-, czerwone. A, to w oryginalnej wersji mamy karty od jeden do stu, a w tej od, y, jeden do pięćdziesięciu i musimy układać jednocześnie i ten stos, i ten stos. Może kiedyś gameplay i jakaś szybka recenzja. Póki co dzięki za oglądanie. Hej!